Jakie lokale pamięta pan najbardziej, w których mogła i chodziła młodzież i czym się charakteryzowały?
Temat jest bardzo rozległy, bo teraz mi jest tak trudno powiedzieć, które ja pamiętam, bo to są lata, początek lat 70. i końcówka lat 60. ubiegłego wieku, czyli wieku XX. Ale przecież Kalisz, miasto bądź co bądź prawie wtedy 80-tysięczne, po zakończeniu wojny, po 1945 roku, też chciało się bawić, chodzić do restauracji, uczestniczyć w życiu towarzyskim. A młodzież szczególnie. Wobec tego, zanim powiem, co było w 70., to powiem, czego ja nie pamiętam, bo już tego miejsca nie było, ale było to, jak to się dzisiaj mówi, kultowe miejsce dla młodzieży kaliskiej. To miejsce znajdowało się w kamienicy przy ulicy Mariańskiej, róg Chodyńskiego. Przed wojną i pod koniec wieku XIX był tam luksusowy hotel, który posiadał 64 pokoje, posiadał na piętrze restaurację, palarnię, załatwiał paszporty za granicę dla gości przybywających z kraju, czyli z wielkiego Imperium Rosyjskiego, bo to była wtedy Rosja, Kalisz, do na przykład Ostrowa, czyli do Cesarstwa Niemieckiego. Obsługa hotelowa załatwiała te paszporty. Była znakomita kuchnia. Prowadziło to małżeństwo Przybylskich i była to jakby taka pierwsza na sali balowej, restauracyjnej u góry była jednocześnie sala balowa. Że był to najlepszy hotel europejski się nazywał. Posiadał windę, oświetlenie elektryczne, a był to początek wieku XX, ale jeszcze nie było Polski. Jeszcze nie świętowaliśmy niepodległości.
Do tego hotelu tam gościli wysocy urzędnicy Cesarstwa Rosyjskiego, carscy, którzy przyjeżdżali do stolicy guberni, kupcy, ziemianie, czyli najlepsze towarzystwo. Najlepsze, najbardziej znamienitych gości obsługiwała osobiście pani Przybylska, właścicielka hotelu. Była kobietą atrakcyjną. Nic dziwnego, że ten hotel cieszył się wielkim powodzeniem u wszystkich przyjeżdżających do Kalisza. Ale pani Przybylska miała jedną jakby patriotyczną, dzisiaj byśmy powiedzieli, miała patriotyczny charakter. Do wszystkich odnosiła się i mówiła po polsku. A językiem urzędowym w tym był język rosyjski. I kiedy na nieszczęście zaczęła obsługiwać towarzystwo prokuratorów przybyłych z Warszawy carskich, oczywiście jeden z tych prokuratorów doniósł i zaskarżył do sądu panią Przybylską za rozmowę w języku polskim. Pani Przybylska otrzymała wyrok 1000 rubli grzywny z zamianą na 2 miesiące aresztu. Pani Przybylska wybrała areszt. Do aresztu kolejki się ustawiały na widzenie z panią Przybylską, nosząc jej wiktuały. I zrobiła się sytuacja dość dziwna. Wobec tego, że w tym hotelu musiał być dobry, przez 15 lat mieszkał carski komisarz do spraw monopolu spirytusowego na gubernię kaliską. I tenże komisarz, Rosjanin, u samego gubernatora interweniował, żeby panią Przybylską wypuścić, i panią Przybylską wypuszczono, po czym odbył się wielkie przyjęcie w sali do rana, że wszyscy świętowali panią Przybylską. Do tego hotelu w 1914 roku wprowadził się, jak wybuchła wojna, major Preusker ze sztabem i stąd wyszły te złowieszcze rozkazy zbombardowania, ostrzelania Kalisza. Hotel Częściowo został zburzony, jak wszystko prawie tam dookoła. Po wojnie hotel został jakby odbudowany, ten gmach, tam był sklep kolonialny, tam była siedziba związków zawodowych, również biura Polskiej Partii Socjalistycznej, pełnił różne funkcje. W latach 50. w tym hotelu ulokował się klub sportowy Gwardia. Klub sportowy Gwardia był klubem milicyjnym. Że w sali dawnej balowej pianino nastrojono, zresztą tu byli specjaliści, Kalisz zawsze słynął, wiadomo dlaczego, i doprowadzono do użytku. I zaczęto tam organizować pierwsze wieczorki popołudnia taneczne gdzie zaczęła przychodzić młodzież. Pianiści, a potem dołączając klezmerzy, byli znakomici. Zresztą potem to były uznane sławy jazzowe i nie tylko po latach. Stąd wyszł Jasiu Zylber, grał na bębnach. No, naprawdę poszła fama, że tam grają. Tam można boogie-woogie tańczyć, twista, który w 60. na początku lat wszedł w modę. I tam to jest w ogóle fajne. I tam zaczęła przychodzić młodzież, dziewczyny z bardzo dobrych domów i z bardzo niedobrych domów. Była totalna demokracja. Tańczono do upadłego. To był pierwszy taki lokal w Kaliszu, gdzie można sobie było potańczyć za darmo. Nic dziwnego, że cieszył się wielkim powodzeniem, ale każde obrażanie pań kończyło się mordobiciem, a że to był klub milicyjny, to jak ktoś interweniował, to zawsze mówiono, że tu kolega się przewrócił i się w nos, i mu z nosa krew leci, a krew prawie się lała w każdy wtorek lub sobotę. Czyli późniejsze dyskoteki to były zabawy przedszkolne, bale przedszkolne w porównaniu do tego, co się tam działo. Ale tańce były szalone, bo w większości już To nie były piosenki marszowe, komunistyczne, takie, tylko tańczono amerykańskie tańce. Twist, boogie-woogie, no rock, nie? Rock and roll. Wszystkie te rzeczy, dlatego była Zośka akrobatka. Początek lat 70. przeniosła się młodzież do klubów zakładowych. Każdy zakład większy miał swoje kluby. Były to duże kluby często, zajmowały całą kamienicę, po małe kluby. Nawet samochodowy PKS kaliski miał swój klub, który się nazywał Klakson. I miał dwa pokoje, ale był klub, był klub. Tam się gromadziła młodzież, bo nie płaciła. Tam można było za darmo przychodzić. I tam w tych klubach, największym klubem zakładowym był klub WSK Ikar, który mieścił się przy Moście Kamiennym w tak zwanym, kaliszanie mówili, Belwederze, na ten budynek. Tam był to biura, ten budynek przez wielkiego przedsiębiorcę Wejkta i tam był browar, wielki browar, który posiadał ogromne piwnice, 3-metrowe wysokie, gdzie to piwo składowano i w bekach, i potem w butelkach. Te piwnice istnieją do dzisiaj. Pod tym parkingiem tam na tyłach, gdzie jest teraz parking, to są wszędzie piwnice. I tam się bawiono. Grał zespół, znani klezmerzy kaliscy. Tam w tych klubach bawiła się młodzież, ale dorośli bawili się w knajpach, restauracjach, gdzie młodzieży, a szczególnie szkolnej, chodzić nie było wolno. Do lat 70-71 młodzież szkolna po godzinie 20 nie mogła samodzielnie kursować po mieście, tylko pod opieką. Nie wolno było chodzić do kina na godzinę 20. Po kronice filmowej padała taka kontrola złożona z trzech nauczycieli z trzech szkół, zapalało się światło i wszystkich delikwentów, uczniów do domu spisywano na apelu nagana. Przecież ta młodzież chciała się bawić. Wobec tego dla nich organizowano fajfy, tak zwane, czyli tańce przy żywej muzyce, cały czas powtarzam, grała żywa muzyka. Było zapotrzebowanie na muzyków, ale Kalisz miał ich.
Było zapotrzebowanie na muzyków i była od godziny 17 do godziny 19, godzina na dojechanie do domu. Dwa razy w tygodniu odbywały się fajfy. Najsłynniejszym lokalem, gdzie odbywały się fajfy młodzieżowe, bo one się odbywały też w aulach, w szkołach, ale to była knajpa istniejąca do dzisiaj i działająca, jedna z niewielu, Pięterko. Na pięterku. Tak. Natomiast taki pierwszy luksusowy lokal już z dancingiem, taki, gdzie dość drogi, to była Adria. Rok 75. Kalisz stał się województwem. Nastąpiła jakby zmiana mody wśród młodzieży. Pokolenie akrobatki Zośki już było wiekowe. Przychodziło nowe pokolenie, przychodził nowy styl, nowa moda. Trzeba było organizować inne miejsca i inne zabawy. I wtedy nastała moda na tak zwane dyskoteki. DJ dzisiejszy, prawda, który miał nagrania płytowe lub magnetofonowe, nawet na szpulowych magnetofonach, przez wzmacniacze. Nie było, właściciele nie musieli płacić zespołowi. Pokoż wtedy liczyła się ilość. Na wcześniejszych zabawach ilość nie miała znaczenia. Kluby często miały małe sale, były to grupy, tańczyło 30-40 par góra, ale potem to już musiało być 300 par. I w Kaliszu powstał pomysł, żeby Miejski Ośrodek Kultury, tak zwany, który powstał w 75 roku i został usytuowany na pierwszym piętrze na Serbinowskiej 1, Była wielka biblioteka z oddziałem dziecięcym i w drugiej części, w całym bloku, tym segmencie, i w drugiej części był Miejski Ośrodek Kultury. Nie miał dużej sali, czyli żadne dyskoteki nie wchodziły w grę. Ale na ulicy Fabrycznej pozostał pusty lokal po fabryce Haft. Wobec tego ówczesne władze miejskie zadecydowały, że tam się przeniesie MOK po kapitalnym remoncie i przystosowaniu tej hali fabrycznej na Dom Kultury. I tam zaczęto oczywiście od czego? Od zrobienia wielkiej sali dyskotekowej. Zabrakło pieniędzy na skończenie. Wydzierżawiono to prywatnemu właścicielowi, który miał w stanie surowym wielką salę. Za własne pieniądze ją doprowadził do użytku i tam były pierwsze wielkie dyskoteki w Kaliszu.
A czy pochodzenie miało znaczenie, do jakich lokali się chodziło?
Tak, miało. Dwie rzeczy. Zasoby finansowe i zwykle tak było i tak chyba jest, że ci, którzy byli zasobniejsi finansowo, chodzili do lokali wyższej kategorii. Natomiast dość demokratyczne, jeśli chodzi o gości, były tak zwane bale. Były bale luksusowe, takie pierwsze bale luksusowe, które dużo kosztowały, sylwestrowe szczególnie, nie? To były w Adrii, na pięterku trochę mniej, ale potem po wybudowaniu hotelu Prosna, tam odbywały się najbardziej prestiżowe bale sylwestrowe. I tam to już trochę ta była większa demokracja, ale były w Kaliszu lokale, gdzie na przykład do takiego lokalu pod tytułem Wiarus nie można było przyjść ze Śródmieścia tu, bo się dostało po mordzie za to, że nie jesteś stamtąd. Powiem taki przykład o dwubiegunowych lokalach. Na ulicy Poznańskiej 1 obecnie jest tam taki sklep. Była knajpa, która się nazywała U Wolduna.
Że naprzeciwko tam był taki skwerek, potem była stacja benzynowa, a teraz znowu jest skwerek, to tam zjeżdżali dorożkarze, można powiedzieć, że pijany jechał do domu. No koń do domu zawsze trafił. I tam nikt z ulicy prawie nie wszedł, no, bo się bał. I tam były tak kufle na łańcuchach. Przy ladzie, gdzie pani obsługiwała i był nalewak, nie było żadnych tam wysokich stołków, bo to do niczego nie było potrzebne. No to tam się przychodziło, wypijało się jedno, dwa albo więcej i się szło. To było u Wolduna. Przeciwstawnym lokalem, takim, gdzie była karta wstępu za pieniądze, był lokal Wanatówka, lokal Spatifu, czyli Stowarzyszenie Polskich Artystów Teatru i Filmu. W tym lokalu pan hrabia Jan Guźniczak, czyli hrabia Guzik, to prowadził. I tam oczywiście były karty wstępu i tam przychodzili dziennikarze, aktorzy, muzycy, ale co więcej, oczywiście przychodzili też cinkciarze. To były takie jednoosobowe banki walut obcych, u którego można było kupić dolary, marki, wyjmował cenkę, po ile transakcja z ręki do ręki. Kiedy można było już wymieniać pieniądze, były konkurencją i stali przed kantorami walut albo bankami.
Który lokal był pana ulubionym i dlaczego?
No pytanie jest podchwytliwe, bo gdybym odpowiedział od razu, że ulubione, to znaczy, że nic nie robiłem, tylko bywałem w lokalach. I tak i nie. Pierwszym lokalem, który dla mnie był bardzo ulubiony, to była kawiarnia Nowy Świat. Ulica Nowy Świat istnieje. Wtedy ta ulica nazywała się Zubrzyckiego, nie Nowy Świat. Ale kawiarnia przy tej Zubrzyckiego nazywała się Nowy Świat. Wtedy przyjechałem z Wrocławia i tu na SN-ie kaliskim założyłem kabaret Zakład kategorii drugiej, tak się nazywał ten kabaret, w którym uczestniczyli studenci polonistyki studium nauczycielskiego.
Kawiarnia Nowy Świat była na rogu dzisiejszych Legionów i Zubrzyckiego, czyli Nowego Świata. Tam obecnie jest chyba sklep zoologiczny. Tam była kawiarnia. Ta kawiarnia była mekką dla studentów studium nauczycielskiego i akademika, bo ta część od ulicy Legionów dalej w dół, frontem, to był akademik. Czyli tam przesiadywała młodzież. Tam oczywiście również ja przesiadywałem i znaliśmy oczywiście całą obsługę na ty. Jak się nie miało pieniędzy, to udzielały kredytu, czyli kawę. Ja zaproponowałem, wpisujemy sobie do indeksów przedmiot pod tytułem kawologia. Ludzie wpisali do indeksów kawologię, nam kelnerki zaliczały semestr z kawologii na przykład. Oczywiście wybuchła trochę awantura, bo dyrektor słynął, że państwowy dokument, my tam wpisujemy jakieś przedmioty, ale jakoś się tak rozeszło po kościach. Wiem, że części wymieniono, to i dostali duplikat już bez kawologii, ale część do dzisiaj zachowała zaliczenie roku z kawologii, 2 semestry na bardzo dobre. I to jest pierwsza. Drugą kawiarnię to była kawiarnia bursztynowa, która obecnie już też nie istnieje. Ona była na Rogatce, pierwszy z tarasem na cmentarz prawosławny, na parterze. W tym. Była to piękna kawiarnia, duża, gdzie zawsze grał kaper. Blisko była Ziemia Kaliska, tam przychodzili koledzy i koleżanki z redakcji Ziemi Kaliskiej. To było takie miejsce fajnych spotkań. A że trasą spacerową była trasa RR, Rogatka Ratusz, czyli zaczynało się od Bursztynowej. Rogatka. Od kawiarni Bursztynowej się szło do kawiarni Wiedeńska na rynku. Ładna, elegancka kawiarnia.
Lubiłem tam chodzić, bo tam fajni ludzie chodzili, znajomi.
Co opowie nam pan o hotelu Prosna?
No, hotel Prosna, którego dzisiaj nie ma, był najbardziej luksusowym nowym hotelem wybudowanym, kiedy Kalisz został województwem. Podobnego projektu wybudowano hotel Rodło w Pile, w Koninie, w Kaliszu. Tamte hotele są, w Kaliszu nie ma. Jest ten pawilon Lidla obecnie w tym miejscu. Kiedy powstał ten hotel, był to jak na ówczesne czasy hotel Orbis Prosna. Orbis był biurem podróży zagranicznym, monopolistą w Polsce, czyli było to bogate biuro, które miało własne kantory wymiany walut poza oficjalnymi bankami. To była jedyna instytucja, która wymieniała złotówki na twardą walutę. To był Orbis. Czyli taki hotel powstał w Kaliszu. Hotel z własnymi usługami, z fryzjerem, z własną piekarnią, cukiernią. W tym hotelu była kawiarnia, była piękna sala restauracyjna i było podziemie, tak zwana piwnica, czyli piekiełko się nazywało. I w tym piekiełku to było nocne życie Kalisza. Bo hotel Prosna prowadził działalność prawie całodobową. W piekiełku zajęcia taneczno-alkoholowe kończyły się o 4:00, 5:00 rano. Czyli był to jedyne w Kaliszu miejsce, gdzie można było spotkać trochę towarzystwa, trochę gości hotelowych, którzy schodzili, zagranicznych też, ale w tym hotelu, bo każde takie miejsce miało zapotrzebowanie na, że tak powiem, panie swobodne, uprawiające najstarszy zawód świata, ale luksusowy. I tam też urzędowały najbardziej luksusowe panienki Kalisza. Najbardziej. To było takie miejsce najbardziej dla Kaliszan, nie odwiedzające często, bo ceny były zaporowe, ale jak się tam szło, to człowiek się ubawił. Bardzo blisko była też nowa knajpa, która powstała za Czasów województwa u Barbara i Bogumiła. To chcę powiedzieć tylko tu, że ta knajpa miała bardzo dobrą kuchnię, była kawiarnia i restauracja. Oddzielna kawiarnia, oddzielna restauracja i na zewnątrz również ogródek latem. Bo pierwszy ogródek na zewnątrz był w Bursztynowej na tarasie, no niestety z widokiem na cmentarze. U Barbary i Bogumiła z pięknym neonem wielkim. Piękny neon u Barbary i Bogumiła odbył się w Kaliszu pierwszy historyczny striptease. Było to rzecz niesamowita, bo frekwencja, szczególnie męska, przerosła oczekiwanie właścicieli, czyli lokalu. Kolejka stała na zewnątrz, żeby wejść do środka. Striptease odbywał się w soboty i w niedzielę. Stripteaserka przyjeżdżała z własnym anturażem, z własną ochroną, z własnymi wpierw strojami, z których się potem oczywiście rozbierała. I to jest taka ciekawostka, gdzie był w Kaliszu pierwszy striptease? Tu, w lokalu. Przy ulicy Górnośląskiej.